Co? Zbanował? Co cię zbanowało?
Co?
YouTube cię zbanował na 2 dni? Na moje konto wszedłeś?
Co?
To ja to wysłałeś na WhatsAppie mi? Czy
Na SMS-ie.
na SMS-ie? A czemu ja tego nie widzę?
Nie wiem.
A, faktycznie. O, jest. Ale tu się nie nazywa, gościu. Ty.
Mm? Co? Co? Widzowie. Siema, siema.
Siema widzowie, są te osoby, wiesz, które tak napisały komentarz?
Mhm, dalej są, dalej.
Ale są, jest Duek.
Tak, jest dwór.
Siema, siema widzowie, witam moich fanów tutaj. Przepraszam was bardzo, że po prostu nie wrzuciłem dwóch filmików z My Summera. Bardzo was przepraszam za to, wiem, że się już nie możecie doczekać, ale naprawdę nie mam po prostu zbytnio czasu i dzisiaj właśnie zaraz wrzucę ten filmik, tylko najpierw wejdę na live'a Mikiego i bardzo, naprawdę bardzo was przepraszam widzowie za to, że nie wrzuciłem wam tych dwóch filmików, ale już dzisiaj na kanale doczekacie się tych dwóch filmików. Na razie będzie live i będzie fajnie widzowie, naprawdę.
No, będzie fajnie. Mam nadzieję, że się spodoba wam się live. Bo my się bardzo mocno staramy przed tym.
Duer, elo, elo, siema Duer, cześć! Ej, czemu masz czarny ekran?
Dobra, na chwilę wyłączyłem, bo ja tam coś muszę podać. Więc muszę ten wyłączyć na chwilę.
Cześć, cześć Duer, witam cię, cześć! Elo, elo. Dzisiaj już pojawi się filmik oczywiście z tego z My Summera.
No.
Już pojawi się Duer, więc na spokojnie, musisz się martwić, wszystko będzie.
O.
Więc pamiętaj, Duer, zostaw subika na moim kanale.
On ma suba. <laughs> Dat powiedział.
A ma suba, dobra.
Mhm. Masz 4 suby teraz. Więc mam nadzieję, że się cieszysz. Nie?
No, cieszę się bardzo. Dziękuję ci, Duer, że tutaj naprawdę jesteś z nami.
No.
Że zostawiłeś mi subika na kanale, naprawdę. Bardzo ci dziękuję, serduszka ci tutaj wysyłam. Poczekaj, już ci wysyłam tutaj serduszka pod komentarzem. Ej, a pod jakim komentarzem napisałeś?
Właśnie i nie, ale on gdzieś pisał chyba, że nie wiem, że... Nie wiem.
Duer, napisz coś na czacie.
Chyba coś napisał.
O, R, dobra. Duer, a masz Minecrafta? To może z nami zagrasz, co? Na chwilę na Mikowicach. To jest twoje marzenie pewnie. Napisz. O, cześć Kacper, fan Patryka.
O Boże! Siema, siema. Matko Boska. O Jezu. Dobra.
Chcesz za... Duer, masz tego. Chcecie, Kacper i Duer, chcecie zagrać na tym? Na Mikowicach? Nie masz majna. A, to szkoda. Duer ma.
On ma?
No, Duer ma. To wie, dobra, Duer, to za...
Ale zaktualizować muszę.
Musi...
<laughs> On musi zaktualizować.
To zaktualizuj.
No, poczekamy, nie? Na widzów.
Widzowie, widzowie, widzowie.
No. Dobra. Co robimy w ogóle? Time set at day. Ej, gdzie ty jesteś w ogóle? O, tu jesteś, dobra.
Duer, Duer, odezwij się na czacie. O, aktualizujesz?
A wiesz, że on jest od twojego początku, od mojego początku tego YouTube'a, ten Duers i od twojego początku, więc on ma moderatora. Jak widzisz, bo on się podświetla na niebiesko, bo on ma moderatora, bo on jest jako pierwszy był ten, widzem, nie?
No, no. Aha.
U nas.
Mi się wydaje, że ten Duer to jest ten. To weź tym Duer, dołącz Duer.
<laughs> Dołącz, dołącz, Duer.
Duer, dołącz. Zaraz ci podamy IP.
Aktualizuję. Weź jemu tak chwilę, bo on aktualizuje. <clears throat>
A Kacper fan Patryka? BLT? Halo. O. A ty nie masz majna, nie? Aha, no, szkoda.
No, bardzo szkoda. To kto byśmy w czterech pograli.
Ej, a weź się ruszaj. Ej, Miki, weź się ruszaj w Minecrafcie, a on coś napisze.
No, ja jestem cały czas spokojny.
Ale ruszaj się, tak? I niech Duer napisz coś.
<laughs>
Duer, napisz coś, halo.
No, cały czas się ruszam.
A niech Duer coś napisze. A, dobra, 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 okej.
A co?
Nie, nic.
Aaaa! Już mnie ręka boli!
Duer, zaktualizowałeś już?
A, okej, dobra, okej, spoczko.
O, już mnie ręka boli, nie chcesz mi się. <laughs> Matko Boska, Matko Hoska, Zero Hoska, Zero Hoska! <laughs> Dobra, poczytam sobie czata. Czat, czat, tu.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, nad twoim dachem. <laughs>
Chcę pomachać moim widzom.
No to sobie pomachaj.
Chodźmy na miejsce, gdzie zawsze zaczynamy odcinki.
Tutaj. O, o. Ja już jestem.
Widzowie, macham wam. Siema.
No siema. <laughs>
Dobra, na razie tu bądźmy.
Ja cały czas tu jestem. Ja tylko cały czas patrzę na czata.
Zaktualizowałeś? Duet?
Nie. Nie, nie.
Mnie nie słychać na live, czemu nas nie słychać?
Co? Jak na live nas nie słychać?
Aha, dobra, sorry. A weź przybliż ten telefon, żeby mnie było lepiej słychać.
Przecież mam przybliżony. Ja mam na fulla tu. To mogę ściszyć Minecrafta wtedy.
O, więcej fanów, więcej fanów, niech oni się tutaj pozbierają.
No. My chcemy więcej fanów, fanów, fanów.
Czemu Kacper, pan Patryka się nie odzywa?
Wiesz co, on może jest skupiony na tym.
Ej, weź na chwilę wycisz mikrofon, muszę ci coś powiedzieć. A widzowie nie mogą słyszeć.
Dobra, dobra. Niech coś napisze ten fan Patryka.
Elo, elo. A weźcie spamcie.
Cały czas słyszę myszką.
Dobra, dobra, już przestańcie. Duet załadowało ci się?
Czekaj, jest jedna osoba, on chyba wyszedł na chwilę z live'a, nie wiem czemu.
O! Już Duer.
Nie, on chyba wyszedł z live'a.
O nie, Duer z live'a wyszedł.
Szkoda. Ale nie no, szkoda, że wyszedł.
No, a Duer weź coś napisz. Jakaś oznaka chociaż, bo chcę z nim w Minecrafta zagrać. Może zaraz dołączę.
Może, ale tak byś musiał podać ten. Wiesz, o co mi chodzi. I jemu.
IP.
No, no, no. Dobra, ja idę do Boże. Powiedzieć, do ciebie.
Ej, a ty subskrybujesz mój kanał? Ten?
Tak, ja subskrybuję cały czas. Od tego. A czemu bym nie miał subskrybować?
Duer, jesteś tam, ja coś na czacie napiszę.
Gdzie ty jesteś? TP. Kilianek. A ty tu jesteś dalej. <laughs> Ja pierdzielę ty. O, może wyszedł z live'a. Chyba. Żeby szybciej instalować.
No w sumie.
Możliwe.
Pewnie zaraz dołączy.
No, pewnie ja. Sorry, że beknąłem, ale... Kurde, gazowane picie. <laughs> Jezus. Chciałem wejść do twojego domu, nie wszedłem. Balkonem chciałem wejść. Nie wszedłem, tylko się wywaliłem prosto.
Ej, dobra, Kacper, fan Patryka BLT, skoro jesteś moim fanem, to mam dla ciebie quiz i musisz odpowiedzieć na moje pytanie w tym. Dobra. Dobra, skoro jesteś moim fanem, to z czego był mój pierwszy odcinek? No, ale z Majna z czego? Weź się ciągle ruszaj.
Ja tam się nie odzywam.
Weź się ciągle ruszaj, klikaj myszką.
No przecież...
Ale nie zatrzymuj się. No tak, dobrze odpowiedziałeś z Majna, ale z Majna z czego? Z Skyblocka czy nie?
Na chwilę wyłączę ten, bo znowu już ten. Mi się wylogowało.
Halo?
No, ja jestem cały czas.
Powiadasz?
Nie wiem, czy on... Ja cały czas patrzę na ten. Czekaj, bo znowu, no znowu mi wylogowało z Twitcha, no. What the hell?
Halo?
No i...
Kasper, fan Patryka, czemu nie odpowiadasz? Dobrze, dobrze, no. Lucky Block. Znaczy Jezu, nie Lucky Block, tylko... A nie, nie dobrze.
Dobra, włączam. Się zalogowałem.
To musisz zgadnąć. To musisz zgadnąć. Skyblock, One Block czy Survival? Tylko weź się ciągle ruszaj, Mikołaj. Ciągle, ciągle i klikaj. I klikaj myszką. Nie, nie survival.
Czekaj chwilę, mama mnie woła. No.
Duera.
No.